No witajcie. Dzisiaj powiem coś na temat transoptorów. Nie konkretnie co to są za elementy i do czego służą, bo o tym już są odcinki na YouTubie. Ale mam tutaj przygotowane dwa pudełka, w których są transoptory kupione rok temu w sklepie T M E. Zainwestowałem około sto złotych rok temu, ponieważ potrzebowałem zaprojektować elektronikę, elektronikę sterującą dopływem powietrza do pieca na ekogroszek, takiego elektronicznego miarkownika ciągu, i podczas jego budowy była, zasz-, zaszła taka potrzeba po prostu, aby zas-, zastosować separację galwaniczną w układach, po prostu na płytce. Jedna część elektroniki była zasilana napięciem dwunastu woltów, a druga część około pięcioma woltami. I chodziło o to, żeby po prostu zapewnić komunikację między tymi układami scalonymi, że po prostu było odizolowanie galwaniczne, a temu właśnie, właśnie służą transoptory. Pozwalają przenosić sygnał, załączać jakimiś y, obwodami, które nie pobierają dużego prądu. Doskonale sprawdzają się po prostu do, no bo do budowy elektroniki, do sterowania bramkami układów elektronicznych, czy jakimiś małymi y, przekaźnikami, czy dalej tranzystorami. I co ja tutaj mam? Mam różne modele tych optotranzystorów. Tak jak mówię, kupiłem po kilka sztuk różnych w sklepie T M E i przeprowadzałem testy. Testy polegające na mierzeniu poboru prądu, jaki, jaki zużywa ten transoptor dany, badany, yy, oraz yy, drugi pomiar to był pomiar spadku napięcia na tym złączu, na tym optotranzystorze w zasadzie, który się znajduje wewnątrz transoptora, i mierzyłem, jakie są straty, jakie tam napięcie, jak tam napięcie na tym złączu tego tranzystora spada. I chcę się z wami podzielić w tym filmiku taką informacją, że z wszystkich tych prób i testów wybrałem dwa transoptory, które finalnie znalazły się w tym sterowniku, w tym miarkowniku ciągu i bardzo dobrze to działało. Pierwszy to był taki sześcionóżkowy.
To będzie ten, te, w takiej białej, kremowej obudowie sześcionóżkowej. I on ma symbol C N Y sto siedemdziesiąt trzy M, czyli C N Y sto siedemdziesiąt trzy M. Jest to transoptor wyprodukowany przez firmę Onsemi, zakupiony na stronie sklepu T M E. I bardzo dobrze on się spisywał, bardzo dobre miał parametry. A drugie opakowanie tutaj jest też transoptor, też wyprodukowany przez firmę Onsemi, też zakupiony w sklepie T M E i ma symbol F O D osiemset siedemnaście D. F O D osiemset siedemnaście D, taki symbol. I to jest czteronóżkowy, czyli po jednej stronie dwie nóżki i po drugiej stronie dwie nóżki wychodzą tutaj z obudowy tego transoptora. I również ma bardzo niski spadek napięcia na swoim złączu i bardzo dobrze się to spisywało. Warto to stosować właśnie podczas projektowania jakichś układów elektronicznych. To tyle wyszło z mojego testu tutaj. Ja to pudełko już zamykam. Jeszcze o czym warto powiedzieć, nie zamawiajcie, nie zamawiajcie takich elementów jak transoptory, zwłaszcza ten C N Y sto, sto siedemdziesiąt trzy na AliExpress. Z chińskich jakichś portali czy z jakichś nieznanych źródeł, ponieważ już nieraz mi się zdarzyło, że z takiego źródła zamówiłem takie transoptory i one po prostu nie trzymały parametrów, albo po prostu cała partia nie działała, albo po prostu jakiś kluczowy parametr ba- bardzo często po prostu no nie pokrywał się w zupełności z oryginałem, przez co był stracony czas i pieniądze, mimo iż taki zamiennik, czy taki po prostu bezpośrednio z AliExpress yy, transoptor może kosztować nawet połowę swojej ceny niż w sklepie takim yy, polskim, czy jedną trzecią swojej ceny, a często nawet z darmową, dosy- z darmową dostawą do skrzynki pocztowej. A to nie warto, jeżeli robimy coś porządnie, coś odpowiedzialnego, tak jak na przykład sterowanie piecem, kotłem, czy coś, co, czego awaria by po prostu mogła mieć kosztowne skutki, gdyby coś się popsuło, zacięło, uległo awarii bez kontroli, No to w takich wypadkach warto stosować oryginalne elementy. I ja Wam przedstawiłem dwa te transoptory, które warto stosować w swoich projektach, które się bardzo dobrze sprawdzają. I jeżeli chcecie, możecie z tej informacji skorzystać i po prostu ją wykorzystać no we własnych projektach. To by było na tyle. Pozdrawiam Was. Trzymajcie się.